Hejka, więc dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem bardziej informacyjnym, ponieważ pytacie mnie, czy zrobię vlogmas, i sądzę, że dużo osób nie czyta opisu. Ja w opisie, w poprzednim filmiku napisałam Wam to, no ale parę osób widocznie nie ma możliwości przeczytania opisu, bo na przykład jest na komórce i nie chce wejść na laptopa, no to teraz to będę tłumaczyć i od razu mówię, tak, noszę okulary, chcieliście filmik z okularami, no więc jestem, nagrywam w okularach <clears throat> i to tyle. Hejka, więc dzisiaj przychodzę do Was z wiadomością i od razu powiem, że chcieliście filmik z okularami, no to proszę bardzo, jestem w okularach, tak wyglądają moje okulary. I zacznę, żeby ten filmik potem nie trwał bardzo długo. Tak, jest to filmik dotyczący tej tutaj rzeczy u góry, czyli vlogmasów. W poprzednim filmiku, w opisie zaznaczyłam to, że będę nagrywała vlogmasy i są one w grudniu, więc macie czas do listopada zadawać, nie zadawać, ale pisać na maila mojego wszystkie swoje dane, o których zaraz powiem. I we vlogmasach chodzi o to, że tak jak już tutaj Wam pokazuję, przygotowałam sobie takie drzewko, taki kalendarz, nie wiem jak to można nazwać, ale chyba kalendarz, który będę losowała. Czyli na przykład będzie 1 grudnia i dajmy na to, że to tutaj to jest 1 grudnia, to tu, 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 to jest 1 grudnia na przykład. Ja nie wiem, czy to jest 1 grudnia, nie, to jest trzeci chyba. To jest trzeci. No i nie wiem, przebijam to okienko, nie wiem jak ja to zrobię. I na przykład tam będzie kartka świąteczna. No i potem losuję osobę. No i tam jest zawarty numer telefonu, adres i imię i nazwisko. Imię i nazwisko powiem, ale adresu ani telefonu nikomu nie podam. No i wtedy ta osoba dostanie ode mnie na przykład kartkę albo telefon. Różne tam są po prostu rzeczy do wygrania, więc każdy na 99%, kto się do mnie zgłosi, ma szansę wygrać którąś z tych nagród, które są tutaj. Więc naprawdę zachęcam i jeszcze raz powtórzę, Na mojego maila, który na pewno znajdziecie w opisie, trzeba po prostu wysłać imię i nazwisko, adres i numer telefonu. I ja naprawdę przysięgam, nikomu o tym nie powiem i te kartki po prostu one są dla mnie i nikt oprócz mnie nie może tych kartek przeczytać ani dostać do ręki. Nie będę też w kamerze pokazywała, gdzie kto mieszka, tylko po prostu wezmę sobie kartkę i będę czytać na głos. Natomiast nie pokażę tej kartki prosto tak do kamery, bo wtedy widać by było adres, numer telefonu, a ktoś sobie tego nie życzy. No więc naprawdę zachęcam, nagrody są bardzo fajne. I to by było na tyle. To był taki filmik informacyjny, bo dużo osób nie czyta po prostu opisu, a potem dostaje mega dużo pytań, czy zrobisz vlogmas, albo czy zrobisz taki i taki filmik, a informacje są zawarte w opisie. No ale cóż, taki filmik chcieliście, no to Wam nagram i od razu też nagrałam Wam filmik w okularach. Bardzo chcieliście, jeśli będziecie chcieli więcej filmików, no to oczywiście Wam nagram. I zobaczycie mnie też w okularach, myślę, że w następnym filmiku, jeśli będziecie chcieli, jeśli Wam się spodobam <laughs> w okularach. No, więc to by było na tyle. Zapraszam do wzięcia udziału w tym losowaniu tutaj. No, więc do następnego filmiku. Pa!